Na karcie społeczności YouTube zadałem Wam pytanie, jaki pająk tu żyje? Dziękuję za wszystkie komentarze. Prawidłowa odpowiedź to Megaphobema robustum. Jako pierwszy prawidłowej odpowiedzi udzielił Oliwier Mańkowski. Pozdrowienia dla Ciebie. A to jest kanał Ciekawe Ptaszniki. Dziś postanowiłem nagrać materiał z karmienia pająków
W zwolnionym tempie.
Pierwszy atak w wykonaniu Phormictopus esperet z Brazylii. Od razu uprzedzam, że nie wszystkie ujęcia w tym filmie będą ostre, a niestety podczas karmienia nie można za bardzo robić powtórek. Bardzo ładna samica, ale dopiero jak podrośnie, to pięknie się wybarwi. Kolejny ptasznik to brachypelma Hamori. Ze dwa tygodnie temu przeszła wylinkę, więc powinna z chęcią przyjąć świerszcza. Tak jest, ale piękny atak. Pająk też oczywiście piękny, chociaż bardzo powszechny u hodowców. A oto już jest Tliltocatl verdezi, czyli ex brachypelma verdezi. Trochę słaby ma ten pojemnik, ale świerszcza również chętnie wciągnęła. Bardzo dobrze. Za jakiś czas zrobię jej docelowe terrarium, a prezentowany osobnik to samica. Kurczę, jakoś nigdy nie przepadałem za tym gatunkiem, a teraz mi się wyjątkowo podoba. A oto już przed wami odwłok należący do kolejnego Phormictopusa, ale tym razem Atrichomatus. No coś nie bardzo pykło z tym świerszczem, ale nie ma co się dziwić, jak się podchodzi do tematu od dupy strony, nie? Pomimo kilku prób pająkowi coś te ataki nie wyszły. Mam za to nadzieję, że wam wyjdzie subskrypcja mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zróbcie, bo na trzydzieści pięć tysięcy subów pojawię się przed obiektywem. Może na stałe, kto wie? Już? No to lecimy dalej. A to już klasyk Tliltocatl albopilosum, czyli ptasznik kędzierzawy. Ale urwał. Szkoda, że trochę nieostre to było, ale trudno. Następny pająk to Poecilotheria ornata, pochodząca ze Sri Lanki. Tak, chyba ze Sri Lanki. A może nie? Nie no, Sri Lanka. Niestety samiec. Jak ktoś ma samicę i szuka samca akurat, to zapraszam na Face'a. Dogadamy się.
Atak udany. Strasznie nie lubię, słuchajcie, jednak filmować pająków nadrzewnych w tubach, no bo bardzo ciężko złapać dobry kadr. Muszę pomyśleć nad jakimś innym rozwiązaniem. A w tym małym pudełeczku jest pająk, którego dostałem kiedyś w gratisie od jadowite kropka p l. Jest to druga Harpactira w mojej hodowli, a konkretnie Harpactira marxi. Bardzo aktywny pająk, zawsze ma duży apetyt. Nie mogę się doczekać, aż podrośnie. Będzie na pewno osobny odcinek z Harpactira. A teraz przed wami, zgadujcie, jaki pająk upoluje tego niespodziewającego się niczego świerszcza bananowego. Tak jest, Chilobrachys S P Electric Blue i zdradzę wam, że kolejny odcinek na kanale będzie właśnie o nim. Będę robił mu nowe terrarium, bo teraz jest w takim fauna boxie, który już jest dla niego za mały. I może przy okazji spróbujemy go sobie wyseksować na filmie, także zobaczymy. No piękny atak. Fajnie, że udało się, słuchajcie, wjechać z tym obiektywem w to pajęczynowe królestwo. Takie ujęcia są najlepsze. Tymczasem mamy tutaj jeszcze neoholothele incei Gold. Młoda samica niestety zaatakowała świerszcza tak szybko, że nie zdążyłem tego nagrać. Szkoda. Lecimy dalej. Nandu Chromatus dostał dubie na karapaks, ale poradził sobie ładnie. A teraz przed wami bestia. Mój największy ptasznik. Wiecznie głodny. Teraphosa blondi. Samiec. Film tego nie oddaje, ale ten pająk jest ogromny. Ma już około czterech lat i, tak jak powiedziałem, no niestety jest to samiec. No i co jeszcze? No zapytacie, ile on je. No tyle je, ile mu się po prostu da. Je absolutnie wszystko. Wciągnie każdy rodzaj pokarmu. Nie ma dla niego limitów. Dlatego dam mu jeszcze jednego świerszcza na dokładkę. Niech ma. No świetny jest. A to już wszystkim znana chromatopelma, matka, której kokon prezentowałem wam w poprzednim odcinku. Aha, pytacie mnie często o młode. Słuchajcie, wszystkie młode będą dostępne w sklepie spiders online kropka p l. Nie wiem, czy dwa, czy, czy może szybciej. Jak Michał tutaj zajrzy, to może napiszę w komentarzu, to go przypnę. Będziecie wiedzieli. Samica tymczasem ma nowe, czyste lokum i spróbujemy ją nakarmić.
Uwaga. Cap. Jest. Ekstra. Karmienie ptaszników, choć z pozoru, słuchajcie, jest brutalne, nie? Przynajmniej dla ofiar. No to nie wiedzieć czemu dostarcza naprawdę dużo wrażeń. Wydaje mi się, że filmy z feedingów są najbardziej przez was lubiane. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy też tak samo macie jak i ja. O, a ten pająk robi dokładnie to samo, co moje dzieci. Kiedy ja krzyczę obiad! No, także taki trochę, taki trochę suchar. Dobra, teraz przed wami kozacka scenka z Monocentropus balfouri. Patrzcie na to. Bęk! Świerszcz myślał, że ucieknie i co? Nic z tego, kolego. Jeszcze próbował się wyrwać, ale bez szans. Kurde, nieostre ujęcia. Kolejny pojemnik zamieszkuje Ybirapora diversipes. Ale... A, okazuje się, że przeszła wylinkę. Więc karmienia niestety nie będzie. Szkoda. Chociaż i tak bez dobrego obiektywu i dużego zbliżenia, no to słabo by to było widać. Słuchajcie, nie no, koniec z tym. Dobra, pora na nowy obiektyw. W opisie pod filmem jest link. Zapraszam wszystkich chętnych do zrzutki. Jak uzbieramy razem hajs, to kupuję nowy obiektyw ultra, super, hiper, duper makro i wtedy będą dopiero sztos filmy. Klikajcie i pomóżcie. Na koniec jeszcze obiecane mróweczki. Moja kolonia to Crematogaster scutellaris. Mieszka w kozackim drewnianym gnieździe, które dostałem od Foranto. Sceptycy mi mówili, że ono średnio się nadawało dla mojej małej kolonii, wtedy małej, ale zobaczcie, jak pięknie kolonia się rozwija. Wszystkie partie są zamieszkane i wciąż przybywają nowe robotnice. No to co, jeszcze kilka kadrów z areny. Zupełnie, słuchajcie, nic na niej nie ruszam. Mrówki tak naprawdę same sobie ją eksplorują w poszukiwaniu wody i pokarmu, a pokarm podaję jej właśnie na takiej szklanej szalce. No szkoda, słuchajcie, że nie mogę zrobić wam większego zbliżenia, ale jak tylko wjedzie nowy obiektyw, to będzie malina. Mrówki dostają do picia wodę i rozdrobniony z wodą miód w takiej formie płynnej. Zwykle podaję to na liściu raz w tygodniu. Mróweczki dostały świerszcza, ale proces jego pożerania będzie trwał pewnie, nie wiem, z kilkanaście godzin, więc nie starczy mi na pewno baterii, aby to nagrać, to sobie już to odpuścimy.
Na koniec wrzucam Wam jeszcze timelapse z gniazda. Popatrzcie, jak kozacko to wygląda. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego filmu. Sprawdźcie koniecznie w opisie pod filmem. Teraz właśnie link do zrzutki na nowy obiektyw. Do następnego. Piona!